Anxiety, filling up open space, no privacy.
O panie.
Inside of me, it could build and build until you finally see.
Habi. Kon...
Whoa, it's taking over, damn, no
A pa, pa,
Dobra.
closure, moving closer.
pa, pa co robię, pa co robię, stary.
Mamy to, mamy to.
No exposure, I just wanna be a loner.
Zdrowaśki chłop odmawia w enemy. Ta, białe, no go. Wbijmy, wbijmy, dawać. Przecież to będzie...
To białe jest.
No dawaj, go. Znajduję białe.
Przecież ja zaplantowałem, nie wiem, o co ci chodzi.
Znajduję białe. Góra. Jeszcze białe będzie. Białe flash daje.
Jezus Maria, spokojnie.
I plecy.
Białe, białe, brawo. Jeszcze dwóch żyje. Białe.
Nice.
Leży. Brawo, super panowie. A, czuję, że Wojtolo to jest złoty strzał. To jest zawodnik o wielu talentach.
Nie no.
Dobra, wyciszyłem Adriana, bo już kurde nie dało się wytrzymać z tym, aż mi uszy odpadają.
Jest ten. Leży, leży, leży.
Kapito, może to jest twój szczęśliwy dzień.
<laughs> Bez kitu, może w tym dniu wbijesz legendę.
Albo jeszcze w jutrzejszym.
A może w ogóle wbijesz, to będzie git w tym sezonie.
<laughs> A jeszcze mnie do depresji nie doprowadzaj.
O, uwielbiam twój spokój.
Góra.
Side leży.
Nie umarł.
Weź splantuj. Góra chyba. A ja mam plan. Ej, patrz mi białe.
No patrzę, patrzę.
Białe idzie. Skoczy zaraz białe.
Jest biały już.
Idę patrzeć w plecy.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Idę, idę patrzeć. Aha, gdzie on jest? Brawo.
Po głowie.
O, pierwszy frag. O.
Brawo, papito. W ogóle czaisz Snarli? Ja tam miałem dwa tysiące pięćdziesiąt M M R-a i wszystko poszło. Wiesz gdzie.
No, no jak się gra z, z widzami, a nie ze Snarlim, to tak zawsze jest.
Jak ładnie to. Aha, dwóch B, dwóch B. Jeden góra, jeden side.
O.
Że przestań mnie mam lagi, co nie, ale kurde, chłop ma piętnaście pingu. Sensowny też.
Jest.
Jest konektor, nice.
No i long.
Zeskoczyłem mi z klikiem.
Kurde bele, ja też jestem na dole. Ej, mid, mid.
Connect.
To we-, weź go sam zabij.
Mam lipę.
Ja też. Zabiłeś tego mida?
Tak, mid leży.
Dobra, jeszcze jeden żyje.
Góra została. Góra jest. Pewnie.
Idę ci pomóc? Idź side.
Nie, side, side jest, side jest.
Nie no, spokojnie, nie pikuj, nie pikuj.
O, gdzie on jest?
Góra.
Ok.
Ja plantuję ci na longa.
A to jest też na C T, czy nie?
Ta, ta, ta.
Dobra.
Górę spaliłem.
Widzę, idę, co tam?
Kam się, poczekaj sobie na niego, Habi.
Luz, luz.
Zaczekaj.
Jest.
Gdzie?
Góra.
Okej, to ja poczekam.
Wyskoczył.
Niech, niech, sa, niech sam, sam Papito gra teraz.
Brawo. W sumie jakby tutaj się ustawić.
Masz easy, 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 easy fraga masz, kurde. Zawsze.
Oczywiście, oczywiście, tylko wiesz, stary, ja to tak kurde nie grałem. Mi się wydaje, że z tydzień albo pół, półtorej.
Dobra, rzucaj mi kurde A W P, a nie.
Kto? Ja? Ja kas nie mam.
Papito. A W P time.
Dobra, idzie. Co, idziemy A znowu?
Jestem wcelowany w gościa.
Jeszcze do lewej czy gdzie?
No do prawej jest, na, na blisko, no.
Tu pewnie jest.
Jest, pali się.
Pikujcie, pikujcie. Kim możecie.
Jest tam na schodach raczej.
Ta, za side'em.
I side. Leży jeden.
Nice.
Jeszcze jeden będzie. Leży.
Mid.
C T, C T, C T. Możesz się schować, ja trzymam.
Leży.
Nice.
Nie wiem.
No ale dobra, dobra.
Co ja celowałem?
Na spokojnie, Snarli.
Wydawało mi się. Muszę jeszcze zmontować, zmontować odcinek z Funny Moments i z Enter Fragów.
Wyszło jak wyszło. Fany moment wrzucasz Snarli?
Co?
Fany moment wrzucasz Snarli? Leży.
Jest.
Chodź, wejdźcie, wejdźcie. Jeszcze góra pewnie jest.
Nie, zmisowałem znowu.
Side jeszcze.
Leży. Weź, palę górę, plantuj. Plecy.
A, wiem.
Góra.
Co to?
Góra ostatnia. Góra ostatnia.
Góra, góra, no, mało ma. pięćdziesiąt. Brawo. Ja to widziałem, Papito, nie? <laughs>
Chłop mi takiego Ferrari pika zrobił, że się przyżegnałem aż.
Ja już stary zdążyłem żonie zmówić.
Blinda mam. Drugiego.
Gołta, co? Pocznijmy już, jak jesteśmy, to już lećmy. Co to było? Co tam jest konektor? Side. O panie.
Habi. Kontakt.
A pa, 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 pa co robię?
Dobra.
Habi.
Pa co robię, stary?
Mamy to, mamy to.
Zdrowaśki chłop odmawia w enemy.
<laughs> Co on mówi?
<laughs> No stary to. Nieważne co mówi, ważne co robi. Pa co robię. Ale pa, za taki mecz z Papito i ze Snarlim dostaniemy tak z plus czterdzieści, to tylko dwadzieścia dostanie.
Ej, zero zero siedem. Otwórz tabelę, a potem screena zrobię.
Okej. Ale to jakiś random, wiesz o tym.
No i co? Screenek do kolekcji, ja blinda mamy.
Side, side, side.
No nie no.
Po co Akaczan zagram?
Góra. Plecy mogą być chyba. Plecy.
Góra.
Biały jest.
Białe jest.
Plecy. Nice i plecy.
Plecy?
Ta, albo kartony, albo banan.
Ta, bana, banana. Banana.
Biały.
No to jest niesamowite.
To ja nie mam pytań, co tu się wydarzyło, tak? Bądźmy, <laughs> bądźmy realistami.
Tak to kurde, nie wiem. Pikuję trze- <laughs> pikuję trzeci raz, nie mogę trafić quickiem, no.
<laughs> Pa, Papito, dasz boosta?
Bo kurwa, kilka centymetrów.
Gdzie?
Obo, dobra, obojętnie dawaj, idzie boosta.
No, <laughs> się pytał, gdzie?
No dobra, lecimy. Tam. Tam wiesz gdzie. <laughs> B.
No B.
Biały chyba?
Nie.
Nie, nie, nie.
To białe. I side. I side dwóch, trzech, trzech, trzech.
O w dupę.
Cztery.
Co ty tu robisz? Aj, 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 kartony. Ale mi się wydaje, mi się wydaje, że jak ulicę wjadą, to na pełnej pompie, nie?
Tylko bustam.
Bo wiesz, wyjechali A, znaczy B. Dobra, wiesz co, flashuję. Idzie flash, pyk. I mówiłem, chodźcie.
Blinda ma.
Dawaj go tam.
Pomocy, pomocy, lewo, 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 lewo.
Nice.
Dobra, ze dwóch, idę po ładowarkę.
O, ma kałacha. Nice. Dostał. Ale Habi czyta grę, nie? Jak książkę. Nie, to A. Chyba. Kurde, nie wiem.
A to jest.
Okej.
No A był.
Ta, ta, A, no, no. Góra. Brawo. Kurczę, sorry, sorry za, za to info, ale paki nie słychać w ogóle.
Musiałem, kurde. No zepsute to jest.
Nie no, to takie ograniczenie dali, a to takie irytujące. Powinno słychać pakę, znaczy słyszeć pakę przynajmniej, gdzie jest mniej więcej. A nie, że gościu stoi na ulicy i paki nie słyszy, gdzie jest. B coś. B coś. B coś wbieżają. Pomóżcie mi.
Przecież Snarli jest.
A. Snarli ty. Ogierze ty mój.
Banan, banan.
Fajna ściana. Leży.
No nie, no zabiłeś mi, Habi.
Sorry.
Jeszcze jeden. Nic się nie stało. Ugrejcie.
Aha. Mało ma. Nice. Kosa ważna.
Papito kosa. No nie no, ale timing.
Ale fleszyk niezły. Paka przy, przy białych.
Co mi dał?
Chwilę Wojtolo też zginie.
Ja mamy trzy na cztery.
Nie no, może nie.
A mogą być kartony?
Nie. Raczej pod, pod A to będzie wszystko.
Okej. No to fajnie. Ta.
No.
Idzie, idziemy od ulicy? Aha.
No, zostałeś z, z Mantokiem. Ej, macie pakę.
No, no, no wiem, wiem, wiem.
Pakę macie. On, on się kampi już. Schowaj się też.
Hmm, dam mu smoka w razie czego.
Mid.
Barierka z tytanu.
Boż.
Eee, dobra. Daj boosta Snarli na B, tutaj na blisko. Niebieski kontener. Zobaczcie ulicę od razu i dajcie info.
Ja pompą gram, więc no.
Oni we dwóch tam poszli. Bez info.
Ulica dwa flesze. Okej. Może być B.
Weź ktoś patrz banan. Aha, białe.
Plantuję, plantuję, plantuję gość.
Frajer.
Jest białe.
Do...
No jest bardziej pod białe.
Białe, białe.
Prawe.
Wyskoczył.
Och, Mantok.
Aha.
Nice.
Banan.
Trzy na dwa. Brawo, brawo.
Nice.
W panice i padace, ale wygrane.
Ugrał.